Jest czwartego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Niemieckie czołgi miażdżą płytę grobu nieznanego żołnierza. Trwa bombardowanie Mokotowa. Niemcy podejmują silne natarcie na Powiśle i północne Śródmieście. Niemcy niszczą elektrownię miejską, co skutkuje brakiem prądu. Nie działają hydrofory, stają drukarnie, są opóźnienia w produkcji broni. W gruzach runął dom przy Szpitalnej dwanaście, w którym mieściła się drukarnia wydająca biuletyn informacyjny i inne pisma. Śmierć poniosło kilkunastu drukarzy. Podobny los spotkał hotel Victoria przy Jasnej. Pułkownik Antoni Chruściel-Monter przenosi sztab na Złotą. Płonie szpital Świętego Łazarza w okolicach Placu Trzech Krzyży. Mówi Roman Schaudel, Kajtek. Gdy wybuchło powstanie, miał dwadzieścia lat.
Na Śródmieściu dowiedzieliśmy się, że na ulicy Czerniakowskiej, na dole, nad Wisłą, są jakieś magazyny i tam w tych magazynach można coś niecoś zrobić. No to ochotników się kilku zebrało w nocy. Byśmy mieli przekop tam pod Książęcą ulicą, zeszliśmy na dół, tam na dole był ten szpital, pod tym szpitalem był przekop i tam żeśmy wyszli na Czerniakowską ulicę i rzeczywiście dostaliśmy się do magazynów. Nikt tam nie pilnował, nikogo nie było. No i żeśmy wzięli to głównie pomidory, takie w puszkach, przerobione na, na pastę i jeszcze jakieś zboże było, czy coś takiego. No to wzięliśmy tylko tyle, co to mogliśmy unieść. Oczywiście oddaliśmy to do naszego kwatermistrza, który robił z tego prawdopodobnie jakieś posiłki. I na drugi dzień to się większa grupa zorganizowała, poszliśmy, a tam tylko zastaliśmy pożar. Nic nie było już, tylko wszystko się kopciło i wrócili bez niczego. No ja na przykład, to już po niewoli niemieckiej, w której jeszcze było gorzej, bo te trzy miesiące marszu to przecież to, to jest zabójcze. Ja ważyłem czterdzieści osiem kilogramów, jak nas Amerykanie dogonili, a przed tym ważyłem sześćdziesiąt siedem.
Komuniści sieją wrogom powstańcom propagandę.
Warszawo walcz!